Nowy event Stranger Things wleciał już do Brawl Stars. W dzisiejszym filmiku powiem wam, jak zdobyć aż 8000 gofrów za darmo. Jest to bardzo ważne, bo dzięki tym gofrom możecie otwierać właśnie nowe paczki, w których można trafiać nawet nowe skiny, takie jak ten Donity. Ale mam też wiele innych nowości z okazji tej aktualizacji Stranger Things w Brawl Stars, które zaraz wam powiem. Na początku tego filmiku robimy grubą akcję. Dzisiaj wyszedł nowy karnet 44 sezonu. I każda osoba, która zakupi go z kodzikiem Torii wpisanym w sklepie Brawl Stars, bierze udział w rozdaniu na dowolnego mitycznego skina, jakiego tylko będziecie chcieli, więc nie wiem, na przykład wybieracie sobie strażnika kruka, no to jak was wylosuje, to dostaniecie jego. Więc jak już zakupicie ten karnecik z moim kodem, to na tego maila podsyłajcie nagrania lub screeny, jak właśnie go zakupiliście i tam w treści tego maila dopiszcie, jakiego skina chcecie. Dodatkowo wszystkie osoby, które kupią karnecik lub jakąś inną fajną ofertę z moim kodzikiem, pokażę na odcinku. I będziecie mieli specjalne pozdrowienia, więc myślę, że jest to fajna okazja. Przejdę do pierwszego newsa, wy zostawiacie szybko łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, a ja w zamian za to otwieram Ultra Boxa na jednym z moich kont. Co wy na to? Więc szybciutko lajkujemy, napiszcie mi w komentarzu, co wam się udało trafić w tym Ultra Boxie, bo wczoraj było za darmo dla każdego. Uwaga, proszę, daj coś mocnego! I 24 przedmioty, więc nie jest to tak źle, bo na moim głównym koncie miałem 21 rzeczy, więc tu jest troszkę więcej. 15 się świeci. No i dawaj, zaskocz mnie czymś fajnym, okej. Ej, dobra, Królewski Grom jest naprawdę spoko skinem, bo on jest chyba mityczny, a dodatkowo dalej się świeci 14, więc będzie jeszcze drugi skin i jest to Dynamike właśnie w wersji pikantnej, czyli tej tutaj z kuchni, z papryczkami chili, więc ja jestem bardzo zadowolony, mi się podoba i ta skrzynka myślę, że jak najbardziej na plus, to zresztą sami widzicie. Pierwszy news jest strasznie mocny, bo dotyczy nowej gry Supercella. Nie Brawl Stars, nie Clash Royale, tylko jeszcze jakaś inna gra, którą twórcy chcą wypuścić już za niedługo. Mamy o niej pierwsze informacje i już wam je mówię. Jednak zanim to pamiętajcie, że dla osób, które subskrybują mój kanał, już za niedługo będę rozdawał mocne rzeczy. Między innymi mam w planach porozdawać wam trochę gofrów właśnie dla osób, które mnie subskrybują, żebyście mogli mieć też ich więcej. Dlatego jak jeszcze nie masz subika, lubisz Brawl Stars, polecam zasubskrybować. Na przykład tutaj wyświetlam zwycięzców ostatniego rozdania na klapki Spike oraz na 80 gemików. Gratulacje ziomale, zgłoście się do mnie na tego maila i tam właśnie wręczę wam nagrodę. A więc dobra, wbijamy sobie na Twittera Chosen Networka. On tutaj pokazał, jak ta gierka wygląda. Nazywa się ona Boat Game. No i tutaj mamy już screena właśnie z gameplayu. Zobaczcie, jak fajnie jest dopracowana, jaką ma kozacką grafikę. Mi się strasznie podoba. No i generalnie jest już wersja beta tej gry. Już pierwsze osoby mogą ją testować i sprawdzać, jak ona działa. Twórcy za niedługo chcą ją wprowadzić. Mamy tutaj nawet chyba jakiegoś ulta, tak jak w Brawl Stars, taki super atak. Wchodzimy sobie na stronkę oficjalną właśnie, jeśli chodzi o tą gierkę. No jest nawet krótki trailer. Można się zapisać na testy tutaj. Może akurat was Supercell wybierze, żebyście mogli tą grę przetestować. Zobaczmy, jak wygląda sama ta gierka w sobie. No sorki za trochę gorszą jakość tego filmiku, ale nie mam go w lepszej jakości. Wybieramy sobie normalnie tu jakieś bronie. Zobaczcie, co jest grane. Ej, trochę mi to przypomina jakąś inną grę, nawet nie wiem jaką. Bo jakość się ogarnęła, więc będziemy dokładnie mogli to zobaczyć. Wbijamy na arenkę, to są jakieś różne potwory. I rozpoczynamy, wypływamy w świat. Jest mapka, mamy swoją łódź z tego, co widzę.
<laughs> No i popylamy, strzelamy się z przeciwnikami. Ej, powiem wam, że naprawdę ciekawie się zapowiada ta gierka. Mam nadzieję, że twórcy ją dobrze dopracują i że w końcu ta gra będzie jakaś kozacka, nie tak jak wszystkie poprzednie, no bo co Supercell ostatnio dodaje, to zaraz się kończy, czy to Squad Busters, czy jakieś inne. Ale dobra, wracamy do tematu odcinka, no i zacznijmy sobie od tego, co nam wbiło do gry. Nie licząc nowego karnetu, który jest już tu dostępny, ja też go sobie zaraz kupię. Mamy darmowe wafle. No i na początek dostajemy 300 waflów, tych gofrów za darmo, które każdy może sobie odebrać. Patrzcie, jaka piękna animacja, jak to pięknie wygląda. Ale jeśli będziecie wchodzić codziennie i codziennie logować się do gry, no to tych gofrów jest dużo więcej. Możemy codziennie odbierać po 80 gofrów, aż przez, uwaga, uwaga, 28 dni. Lecz to nie jest jedyny sposób, jak te gofry możemy zdobywać za darmo, bo żeby dostać ich 8000, czyli tyle, co powiedziałem wam właśnie w odcinku dzisiaj, to trzeba zrobić jeszcze kilka innych rzeczy i zaraz wam wytłumaczę, jakie to dokładnie. Wszystkie sposoby wam powiem na ich zdobywanie. Lecz przed tym jednak jeszcze w sklepie mamy kolejną ofertę z waflami, ale tym razem już za gemy, z tymi goframi, nie waflami. Trzeba je kupować za gemiki tutaj. W ogóle odebraliście już swojego jednego gema, jak nie, to czeka na was w sklepie, super okazja. A i jak coś, to dzisiaj będzie live'ik, bo już wróciłem, jestem normalnie w domu, więc koło godzinki 18 lub 19 wbijamy na live'ika po przerwie. Mam nadzieję, że każdy z was wpadnie, bo będzie grubo, pogramy ten nowy event. Są kolejne oferty z goframi tutaj, nawet można kupić 1000 gofrów, jak widzicie. I są oferty specjalne na skiny Nity, ale na razie poczekajcie, może uda wam się je zdobyć. Myślę, że nie warto na razie ich kupować, no bo wiecie, są szanse, że można je zdobyć. No i tu mamy właśnie tą zakładkę, gdzie możemy kupować swoje paczki i je otwierać. Dzisiaj na live'iku je pootwieramy, więc tym bardziej wpadajcie. W tych dwóch ostatnich są szanse na nowe przebrania, można tu trafiać nowe skiny. Nie są te szanse duże, ale da się. Zresztą zaraz jeszcze wam pokażę, co dokładnie można trafiać tutaj. Wszystkie rzeczy, wszystkie skiny i tak dalej. Jak otworzymy 60 tych paczek, to wiecie, że za darmo jest skinek Nity, to mówiłem wam wczoraj. Tutaj mamy nasze talie kart, które się pokazują, jak już mamy odblokowanych u jakichś zadymiarzy. No i wszystkie skinki. Napiszcie mi w komentarzu, którego z nich wybieracie, jakbyście jednego mogli wybrać, który z nich podoba wam się najbardziej. Mamy też piękne nowe tło w lobby, które naprawdę robi klimat, nie? Taki zielony pokój i mi to naprawdę siedzi. Wleciały też nowe misje, nowe mega misje, o których pamiętajcie, warto je wykonywać. Mamy m.in. legendarnego Star Dropika za darmo, ale też gofry. To jest kolejna miejscówka na darmowe gofry. A zanim powiem wam więcej sposobów, żeby te gofry zdobywać za darmo, przejdźmy do ciekawego tematu związanego z ekipą Humble, bo jak wiecie, oni ostatnio dostali swoją ikonkę gracza, spray i nową odznakę. To oznacza, że mają oni współpracę z Brawl Stars Esports, a jak wiecie, rok temu wygrali oni finały światowe. No i z tej okazji wleciał Leon finału światowego. Właśnie taki niby miał być w barwach Humble, no bo zawsze mistrzowie świata dostają swojego specjalnego skina. Na przykład Zeta w ostatnich latach dostała takiego mistrza świata Gasa, no i W Otisa, który normalnie miał logo Zety i tym podobne. No a Humble dostało takiego Leona, który wcale ich loga nie miał i no nawet tak do końca nie przypominał ich zespołu. Twórcy tłumaczyli to, że dlatego takiego skinka dali, bo wtedy Humble nie miało współpracy z Brawl Stars Esports i nie mogli używać ich loga. A teraz skoro ta współpraca już wleciała, może właśnie ten Leon dostanie remodel. No i będzie już w takiej nowej, lepszej, poprawionej wersji. Tu macie na przykład takie, widzowie, przykładowe prace, jakby to mogło wyglądać.
No, według mnie powinno to się wydarzyć, no bo jednak strasznie odstaje ten skin do Leona w porównaniu do tych skinów Zety, co wychodziły wcześniej, no i w ogóle nie są tak związane z Humble, a powinien być za to, że wygrali finały światowe, więc nie zdziwię się, jak ten Leon dostanie remodel, skoro już teraz Humble współpracę z Brawl Stars Esports ma. Następnie wbijamy sobie na Twitterka do Candy'ego, który to wrzucił super grafikę, gdzie pokazał wszystkie rzeczy, co możemy trafiać właśnie w tych nowych paczkach Stranger Things. Tu macie nawet wypisane jest z procentami, jakie są procenty na dany przedmiot. Jak macie farta, to możecie trafić nawet legendarnego zadymiarza lub hiper skina. No ale oprócz tego są błyskotki, spraye, monety, punkty mocy i tak dalej. No i patrzcie, jakie dokładnie skinki tutaj dropią. No po pierwsze ten z eventu Stranger Things, czyli Draco, Gaz, tak samo szanse są na tego Berego, Bulla. Oprócz tego na te skiny do Nity Hiper, to co wam mówiłem, je jak najbardziej można trafiać. Mamy też kilka zielonych skinów, jak m.in. ten brzydki Otis, ale również ten paskudny kruk. Mamy Hanka, mamy tą koletkę za 29 gemów, to samo tyczy się Cordeliusa, no i tego skina do Draco. Ale jest też Gale za 149 gemików, łowca duchów. Mamy m.in. tą Bibi też za 79 gemów, która nie jest jakaś za ładna. Tak samo ten skinek do Emz za 29 gemów. O, Nerda Squeaka można dropnąć. Również dropy tutaj cheerleaderka Rosa. No i też ten oto kiełek za 79 gemików. Mamy Edgara, zobaczcie, jego możecie trafiać, tego doktora. Ale z ciekawszych skinów do trafienia jest ten Clown Sam. Mamy tego kozackiego skina do Poco, ja szczerze chciałbym go trafić. Oprócz tego do Willow za 29 gemików mamy kolejnego mitycznego skina do Byrona, więc całkiem niezłe skinki tu dropią. Jest pizza Ash, no i oprócz tego burgerek Lou. No dobra, więc czas powiedzieć wam wszystkie sposoby na zdobywanie tych gofrów, żeby łącznie zdobyć ich aż 8000. Dwa pierwsze sposoby już wam podałem przed chwilą, czyli te darmowe w sklepie, ale również te z mega misji. No a teraz czas na kolejny sposób, czyli po prostu grać w starciu po drugiej stronie. Za każdy etap dostajemy darmowe gofry. Im dojdziemy dalej, tym tych gofrów jest więcej. Więc pamiętajcie o tym nowym trybie, warto go sobie popykać, no bo te gofry też tutaj macie za darmo. On kończy się za 24 godziny, się odświeża, więc zagrajcie, żeby te gofry wam nie przepadły. Lecz oczywiście jak wejdą już łowy w Hawkins, czyli starcie z Frankiem Widmo, bo ono będzie pierwsze, to tutaj za granie i wygrywanie na tego bossa też dostajemy kolejne gofry darmowe. Więc to są takie najważniejsze sposoby, lecz to nie wszystko. Będzie jeszcze specjalny kodzik QR, nie ten, który wam tu wyświetlam, on nie działa. <laughs> Będzie specjalny kodzik QR za jakiś czas, którego my, twórcy, pewnie dostaniemy i wam go rozdamy na darmowe gofry. Więc jak takiego dostanę, to od razu dam wam znać o nim i pokażę w odcinku. I sam Dani, zapytany o to, ile gofrów może zebrać zwykły gracz, grając w tym evencie, nie doładowując sobie pieniędzy i tym podobne, żeby po prostu odblokowywać te gofry, no to powiedział, że zdobędzie spokojnie 8000 gofrów każdy, kto będzie regularnie, codziennie grał w tym evencie. Nawet nie musi jakoś dużo wygrywać w tych trybach i tak dalej, po prostu wystarczy codziennie aktywnie grać przez cały ten event. A no i nie zapominajmy o codziennych wygranych, bo o tym też wam nie powiedziałem, często wam się tutaj będą pokazywać właśnie gofry, Więc grajcie też tutaj, żeby te gofry zdobywać. Kolejna sprawa dotyczy halloweenowych skinów, no bo jak wiecie, dzisiaj już nie ma ich w sklepie oficjalnie, dopiero wracają za rok, no i skończyły się ich wszystkie oferty w sklepie dzisiaj. Był z nimi dosyć mocny fail, ponieważ nie były one na przecenie w sklepach, wchodziły w normalnej cenie, przez to gracze bardzo narzekali, no bo twórcy obiecali, że ta przecena będzie. Dani powiedział, że wpadli na taki pomysł dlatego, bo ostatnio dużo dzieje się w Brawl Stars i chcieli, żeby też głównie te skiny trafiać w tych skrzynkach dyniowych, a nie je kupować. Dlatego tutaj taka droższa cena, ale po czasie zobaczyli, że rzeczywiście to był błąd i powinni dać je na przecenie, tak jak to było co roku. No i że żałują, ale już nie mogli niestety tego zmienić i cofnąć. Następnie wbijamy sobie do topki. Tutaj jeśli chodzi o ten sezon pucharkowy, było bardzo ciekawie. Na pierwszym miejscu zakończył go Hyra, który pobił po raz kolejny swój rekord. Przekroczył go lekko, bo lekko, ale się udało, ale mamy też drugą osobę, która przekroczyła 200 tysięcy pucharków, jest nim Toxic Genie. Więc teraz czekamy na pierwsze 300 tysięcy pucharków, może ktoś to w końcu wbije. Przenosimy się na Twittera All in Brawl i zajmiemy się teraz przez chwilkę chińskim Brawl Stars. Uwaga, mam mocne info. Do chińskiego Brawla wleciało kilka nowych skinów. Między innymi tutaj mamy dwa skiny do Colette. Są one w takich wersjach, zobaczcie, to jest pierwsza. Naprawdę robi robotę. A tutaj druga czerwona, trochę gorsza, ale też jest bardzo ładna i mi się strasznie te oto skinki podobają. Lecz to nie koniec, bo swojego skina dostał także Edgar w takiej wersji. No to są trochę takie lekko upiorne, jakby nie patrzeć, skinki. Zobaczcie, jak ten Edgar się prezentuje. Mamy go jeszcze tutaj też w tej takiej czerwonej bardziej wersji, w której też jest spoko, ale mi ta dolna podoba się bardziej, nie wiem jak wam. Następnie mam trochę smutną informację dla graczy Brawl Stars, bo jeśli chodzi o wszystkie gry Supercella, to Brawl Stars w październiku, czyli w tym miesiącu tam się skończył, znowu było na trzecim miejscu. Jeśli chodzi o zarobki w tym miesiącu, na pierwszym miejscu Clash Royale z ogromną przewagą, na drugim Clash of Clans, no i na trzecim Brawl Stars, które coraz więcej do Clasha traci. Jak tak dalej pójdzie, to nawet Hay Day nas wyprzedzi. No halo, Brawl Stars, <laughs> proszę ogarnij się. A w tym odcinku to na tyle, widzimy się dzisiaj na live'iku jeszcze na kanale Torii 3, bo też będzie odcinek tam czekał.